Okej. Okay. Witam was w kolejnym odcinku. Yy, teraz miejsca powinno nie zabraknąć. Tak mi się kończyło, yy, ponieważ nagrywam teraz na innym dysku. I właśnie tak skończyłem praktycznie naszą chatkę. Nie wiem, jak to wyszło. Nie wiem, czy wam się podoba. Mi tak sobie. Yy, I teraz przejdziemy do robienia magazynu. Tak właśnie. Dziś zajmiemy się robieniem magazynu. Ym, tak więc... A, i jeszcze jedno. Yy, poprzedni filmik... Ja nagrywam jeszcze zanim wrzuciłem tamten filmik, nagrywam do końca. Yy, I powiem wam, że w tym filmu nie było przyspieszenia. Pewnie jeszcze to napiszę. Yy, ponieważ yy, przyspieszenie kompletnie zmienia mi głos. Miałem tak. Witam was w tym odcinku. Tak więc yy, to by było trochę głupie. Yy, I może zrobimy to jeszcze jedno pięterko. Tak. Ym, mamy jakieś nowe wieści? Chyba raczej nie. Nic się nie zmieniło od ostatniego czasu. I jeszcze powiem wam, że w ten piątek, w, w sobotę, to teraz to będzie, i w niedzielę nie będzie odcinka, ponieważ nie będzie mnie yy, w ogóle w tym mieście. Jadę, wyjeżdżam i to tyle. Yy, what? Aha, dobra. Ym, tak więc dzisiaj zrobimy magazyn. Um, nie wiem jeszcze jakieś wybrać ściany. O Jezu, przepraszam. Mam to teraz nos zatkany, katar mam. No nie powinienem nagrywać yy, z takim katarem, ale fakt co fakt, nudzi mi się i, i chcemy coś zrobić. Żeby się nie nudzić. Nudzić się nie nudzić. I tak się za chwilę będę nudził, jak nagram. Mm. Tak więc dzięki mojemu koledze mamy skrzynię. Musiałem powiedzieć o nim, ponieważ inaczej by się zesrał. Z płaczu. Dlaczego nie powiedziałeś o mnie? To ja ci sześćdziesiąt cztery drewna zebrałem, a ty mi się tak odwdzięczasz. <laughs> Dobra, to było chwilę głupota z mojej strony. Eee, tak więc... O, tutaj jest. Mm, co ja chciałem? Aha, kable. Dawaj kable.
Um, albo nie, nie będziemy otwierać kabla, tylko zrobimy coś, co, co, co będzie lepiej wyglądało. Znaczy, chyba jeszcze nikt tak nie robił, tak więc zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Mm. Dobra. Um, zastanawiałem się na początku jeszcze nad mm, zrobieniem podłogi ze szkła i pod nim wodą. Pod, i pod tym jeszcze woda, ale jakoś mnie tak do tego nie korci. Tak szczerze. Tutaj jeszcze zrobię ściany z drewna. Będzie ładnie wyglądać. Mm. Tak. No. Jeszcze raz powiem no, żeby zakończyć limit no na dzisiaj. Tak więc no i no. Dobra. Mm. Wiem, że może to być trochę nudne, ale nie przyspieszę tego, bo już mówiłem, co się stanie. Będziemy słuchać tak. Dobra, przyspieszę to teraz. No. Eee, tak więc eee, takiego piskliwego głosu nie byłoby nawet na mutacji. I tak pojawił się właśnie ten napis na górze. I tak dalej bank mi szwankuje. Nie wiem czemu, ale coś tam przelew chyba nie idzie, czy jakoś tak. Głupie to wiem. Ja im dam. Mm. Poczekam trochę, być może za rok kupię. No, trochę się poczekamy. Ale kupię spokojnie. Nie martwcie się. Nie będę piratem. Wiem, powinienem to zrobić schodki, ale nie chce mi się. Ym, pozdrawiam. Może nie robię tych schodków? Dobra. Tylko tutaj. Tak. No niestety. Dobra. O Jezu. Hmm. Dobra. Będzie bez tego. I bez tego. Hmm. Będę musiał skakać. Nioch, nioch. Dobra. Konrad. Ja ci dam, ty.
<clears throat> Przepraszam, ale mam, kole mam, mam kłopoty z kolegą. Dziwny człowiek ogólnie. Mm, bez obrazy, Konrad. <laughs> mm, tak więc. Um, o, można jednak. O, naprawili ten bug, że tam kiedyś było pod spodem takie całe czarne, takie, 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 takie dziwne. No, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Zrobię się, że potem ściany i będzie git majonez. Jaja będą, jak wyjdę, to za chwilę yy, tam na zewnątrz. Kopię jeszcze pod moim domkiem? Już nie. Pod spodem jest tego. Tam na górze jest trawa. <laughs> Wie, no i to chyba tutaj będzie koniec magazynu. Żeby się tam nie wykopać. Za bardzo. Ehm, tak. A więc... Już to mówiłem, mój głos może nie jest rewelacyjny do nagrywania filmików. No niestety. Musicie na razie tak przeżyć. Po mutacji będzie lepiej. Spokojnie, jak będę miał mutację, nie będę nagrywał filmików, żeby wam nie mówić. Jakoś tak trochę dziwnie. Mm. W ogóle to nie pamiętam, ile mutacja trwa. To, to się zastanawia. To. Mm. Ja chyba przerwę ten filmik i widzimy się, jak to zrobię, ponieważ może to być to dla was trochę nudne, tak więc stop. Dobra. Miałem jakiś błąd z hypercamem. Wcześniej ten bug taki jakiś. Ym, nie wiem, czemu znikł mi napis Minecraft jeden kropka sześć kropka jeden pięć. Dziwne to jest. Bo ściągnąłem jeden pięć i okazało, że jest. I teraz boję o save'a najbardziej. Ludzie. To zostawimy. Mm. Dobra, idziemy. Ale to było dziwne.
Mm, mm, te. E, dobra, nic się nie stało. Ogarnij się, człowiek, ogarnij się. Ogarnij. Ogar. Dobra. Chyba się już ogarnąłem, wiecie? Mm, dobra, dobra, jest, jest. Materiał to szynka. <laughs> Mm. Nynę. Wiaderko, chlebek. Chlebek. To możemy dać. Wiecie, co ja zauważyłem? Że ja nie mam węgla. Ale dobra. Mm. Co by tu jeszcze dać? A to. Mm. To, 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 to. Nie, to będzie do drewna. To. To chyba wszystko. No. Glass to dałem. Redstone. Mm. Tutaj dałem. Tutaj jest coal. Nie. Mm. Gdzie to było? Torch. Mm. Dirt sand. Nie ma. A wood jest. Mm. Okej. Ale mi się porządek w ekwipunku zrobił. Ładnie wyszło, przynajmniej tak myślę. Potem jeszcze prawie ten dach, ściany zrobię z drewna, będzie pięknie, ślicznie. Ale jak na razie to komentujcie, subskrybujcie mnie i Maćka. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, bye bye i do zobaczenia. Chociaż nie wiem, czy mnie zobaczycie, pewnie zobaczycie, ja was też nie zobaczę, tak więc na razie do kolejnego odcinka, w którym ja będę coś mówił, wy będziecie słuchać i będzie git majonez. Dobra, namęczyłem się mówiąc, no, na cześć.